Cześć, witajcie, ja jestem Neksu i dziś przychodzę do was troszeczkę później, a dlaczego to wiedzą osoby, które mają mnie na Snapie. Także jeżeli chcecie wiedzieć, co robię poza YouTube'em, to możecie mnie dodać, nazywam się tam neksu0. I jeżeli chcecie film o takiej samej tematyce, zostawcie tutaj 7500 łapek w górę. Także ja już nie przedłużam i zapraszam was do oglądania. Ten film ma już swoje lata, a mianowicie przedstawia tajemnicze nagranie z paryskich katakumb, które to przedstawia nagranie, w którym to jeden mężczyzna zgubił się w tych podziemnych tunelach. Dlaczego to nagranie jest takie przerażające? Ponieważ mężczyzna w pewnym momencie zaczyna biec w panice, uciekając przed czymś, po czym kamera upada i słychać tylko jakieś kroki. Nagranie to zostało odnalezione przez grupkę eksploratorów, którzy udali się w tamto miejsce. Przyznajcie sami, że jest to dość dziwne i przerażające. Z tego, co wyczytałem na internecie, to nie jest raczej fake.
Perhaps to try to decide which way to run among all the many different corridors. He's running faster and faster and faster, deeper and deeper into the catacombs. And all of a sudden, this video camera
Three Guys One Hammer. Na pewno wielu z was widziało to nagranie, ponieważ zostało ono opublikowane w sieci w 2008 roku, które to było dokumentacją zabójstwa człowieka, dokonanego przez dwóch młodych chłopców z Ukrainy. Nagranie to jest wręcz makabryczne, ponieważ mordują oni tam człowieka, wbijają mu śrubokręt w brzuch, biją młotkiem i tak dalej. Niestety nie pokażę wam całego nagrania, ponieważ nie chcę, aby film ten został zdjęty przez YouTube'a lub dostał po prostu ograniczenia wiekowe. To nagranie nie jest takie stare jak poprzednie, ponieważ zostało opublikowane rok temu przez użytkownika, który zajmuje się eksploracją różnych opuszczonych miejsc. Pewnego dnia postanowił udać się do kopalni Waldek, która jest opuszczoną kopalnią złota leżącą w zalesionym kanionie. Generalnie mężczyzna nagrywał całą podróż, jednakże w pewnym momencie zaczął słyszeć przerażające dźwięki. Wiele osób twierdzi, że nie jest to fake, jednakże standardowo opinie zostawiam wam w komentarzu.
Here to hold up all of this rock. You can see right here where some of these boards are bending. Do you hear that? Sounds like, what is that, wind? I don't know if you can hear that on the camera.
Do you hear that? It stopped.
Także to było na tyle. Jeżeli tutaj wytrwałeś lub wytrwałaś, napisz w komentarzu wytrwałem lub wytrwałam. Jak każdy taki komentarz postaram się serduszkować. Także życzę wam miłego poranka, popołudnia, wieczoru, w zależności kiedy to oglądacie. Słyszymy się raczej jutro lub dopiero w poniedziałek, bo jutro będę w podróży, także trzymajcie się, na razie, cześć.